Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy już prawie połowę czerwca. Nadaję dzisiaj z północy w okolicach Skarszew. Jest godzina 8 rano. Dzisiaj jestem w lesie takim bukowym. Będę szukał krasnoborowików ceglastoporych, bo zmieniła się nazwa tych borowików. Dodali krasno i teraz są krasnoborowiki. Może uda się spotkać jakiegoś koźlarza, być może borowika usiatkowanego. Jestem pełen nadziei. Ostatnio popadało, choć było też ciepło. Także zapraszam na film. Zaczynamy! Zobaczcie, w takim oto lesie dzisiaj sobie spaceruję. Dzisiejszy dzień jest dniem dosyć wietrznym. Zresztą pewnie to tutaj na wideo słychać. Las bukowy. Dosyć sucho, choć wczoraj padało, ale powiem wam szczerze, że już jestem przeszczęśliwy, bo zobaczcie, udało się. Pierwsze moje w tym roku borowiki ceglastopore, teraz krasnoborowiki ceglastopore, bo się nazwa zmieniła, także wstawka krasnoborowiki. Tak o tutaj wyglądają. Tutaj jest pierwszy, a tutaj jest jego młodszy brat. Super. Miałem cichą nadzieję, że dzisiaj będą, no i są. A może uda się jeszcze jakiegoś usiadka dzisiaj namierzyć, borowika usiadkowanego, albo koźlarza pomarańczowo-żółtego. Byłbym bardzo rad i bardzo szczęśliwy. No super, warto już było zrobić rekonesans. Może ich tu będzie więcej, pokręcę się. Troszkę zjedzone, ślimaczek, ale super. No dobra, tutaj się pokręcę, poszukam. Ruszamy dalej. No, przed chwilą pokazywałem wam te dwa borowiki krasnoborowiki ceglastopore. Mówię, idę w drugą miejscówkę. No i bingo! Zobaczcie, tam były dwa. Tutaj mamy kolejnego. Taki troszkę zjedzony, aczkolwiek jak z tej strony wam go pokażę, praktycznie nie jest aż taki zły. To jest jeden. Chodźcie teraz kawałek dalej. Tutaj mamy kolejne dwa, aczkolwiek kapelusze ich zostały już nadgryzione przez ślimaki, zwierzynę. To już łącznie mamy 5, ale chodźcie dalej do tego, którego wam teraz pokażę. To jest taki atlasowy. Atlasowy to znaczy taki jakby wyciągnięty z atlasu, bo w atlasie to najczęściej najfajniejsze są, najładniejsze zdjęcia. I tutaj taki jeden stoi.
Już go można zauważyć. Jestem szczęśliwy, no pierwsze rurkowce. Kurde, tyle człowiek czasu czekał. W końcu je widzi. Jak tu nie być szczęśliwym? No przepiękny. Z różnej perspektywy. Coś tu wybiorę, żeby wam go pokazać. No śliczny, grzyb jadalny. Przez niektórych nazywany szatan, ale szatanem nie jest. No dobra, idziemy dalej. Może jeszcze uda się coś znaleźć. Trzymajcie kciuki. Zawsze powtarzam, że jak się uda namierzyć jakiegoś borowika, to trzeba dokładnie sprawdzić teren wokół niego. Już miałem się z tej miejscówki oddalać, to był ten, którego pokazywałem przed chwilą, ale zobaczcie jeszcze na do widzenia, co tutaj mnie przywitało. Kolejny piękny krasnoborowik ceglastopory. Trochę się do tej nazwy nie mogę przyzwyczaić, ale zobaczcie, jak wygląda. Śliczny. Dzisiaj grzybków nie zabieram, dzisiaj tylko cieszę oczy. Ruszamy dalej, może uda się jakiegoś koźlarza znaleźć. Lecimy. I wracając już do samochodu, mówię, zajdę jeszcze na te pierwsze ceglastopore, które udało się dzisiaj namierzyć, żeby nacieszyć oko na koniec. Tam jest ten pierwszy, a oczywiście po drodze jeszcze udało się namierzyć ostatniego. Warto zwrócić uwagę, że te grzyby są już starsze, zjedzone. Niestety świeżych grzybów, takich malutkich, nie widać. Ruszamy dalej. Także, kochani grzybnięci, mój pierwszy rekonesans za rurkowymi grzybami dobiega końca. W lesie byłem około 2 godzin. Sprawdziłem wszystkie praktycznie miejscówki ceglasiowe, koźlarzowe, usiatkowane, ale niestety tylko na ceglasiowych pojawiło się, jak widzieliście, tych 6 ceglasi. Generalnie jestem pełen nadziei, bo las wydaje mi się lepszy niż rok temu. Jest ta wilgoć. W nieckach widać wodę, także mam nadzieję, że ten sezon będzie lepszy od poprzedniego. Ja powoli wracam do domu, a Wam życzę wszystkiego dobrego, udanych zbiorów. Trzymajcie się. Do następnego razu. Bardziej obfitego. Cześć.